Szanowni Państwo, miałem ogromną przyjemność w tym tygodniu podpisać umowę w Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej, umowę dotyczącą utworzenia Społecznej Agencji Najmu w gminie Puck. Jest to innowacyjny projekt na skalę krajową. Jesteśmy jednym z sześciu beneficjentów, którzy będą korzystać ze środków przeznaczonych na ten cel. I ma to na celu pomóc mieszkańcom z terenu gminy Puck, którzy nie mogą sobie pozwolić na własne M, takie własne M pozyskać. Utworzenie Społecznej Agencji Najmu pozwoli nam pozyskać mieszkania z rynku wtórnego czy też komercyjnego i te mieszkania na odpowiednich warunkach zostaną przekazane dwudziestu pięciu rodzinom bądź osobom, w tym także dwóm z niepełnosprawnościami. Na szczególnych warunkach, tak jak powiedziałem, będzie możliwość dopłaty do czynszu do jednego roku. Wszyscy mieszkańcy, którzy otrzymają to mieszkanie, zostaną objęci także opieką doradztwa zawodowego, coachingu zawodowego, jak również opieką psychologiczną. I to wszystko po to, aby mogli sprawnie wrócić na rynek pracy. Mamy ogromną nadzieję, że wszystkie potrzeby związane z mieszkalnictwem na terenie naszej gminy, chociaż w minimalnym stopniu zostaną zrealizowane. Lista oczekujących jest oczywiście bardzo długa. Mamy około stu pięćdziesięciu wniosków o przyznanie mieszkania socjalnego. Niestety nasze zasoby własne, które liczą na dzień dzisiejszy czterdzieści mieszkań, jak słyszycie Państwo, nie są wystarczające, więc mamy ogromną nadzieję, że wszystkie oczekiwane efekty poprzez program Społecznych Agencji Najmu zostaną w tym zakresie zrealizowane. Program będzie funkcjonował przez najbliższe trzy lata. Uruchomiony zostanie on w naszej gminie w momencie, kiedy podpiszemy umowę o stworzenie takiej agencji najmu z jakimś zewnętrznym podmiotem. Myślę, że uda się to wszystko zrealizować w przeciągu najbliższych kilku miesięcy. Potrzebne jest postępowanie przetargowe, żeby taką, taki podmiot zewnętrzny wyłonić. No i oczywiście będziemy potrzebować czasu, żeby pozyskać mieszkania na tym rynku zewnętrznym na terenie naszej gminy. Koszt całego projektu to jest prawie trzy miliony trzysta tysięcy złotych i jest to w stu procentach finansowane ze środków zewnętrznych, zatem nie ma żadnego wkładu własnego ze strony gminy Puck.